Cześć ludzie, wszystko w porządku? Tak, widziałem, że bardzo podobał wam się film, który zrobiłem o tworzeniu zagrań za pomocą moda do edycji Shorts. Dzisiaj postanowiłem zrobić film odtwarzający zagrania z edycji Shorts. Czyli oglądamy filmy z edycji Shorts i próbujemy zrobić to, co oni zrobili w filmie. I pokażę wam cały proces. Jeśli będę musiał użyć komendy, jeśli będę musiał użyć chat G P T, jeśli będę musiał pobrać jakiś mod, zobaczycie wszystkie kroki, które zrobię w tym wideo. Więc obejrzyjmy pierwszy film, żebyście zrozumieli, jak to będzie działać.
El acabado, el que lo critica.
Krótko mówiąc, musimy sprawić, aby to wyglądało realistycznie. Najpierw musimy znaleźć małą rzeczkę w Minecraft. Ta jest za duża, więc jej nie użyję. Dużo chodzę po świecie tutaj i myślę, że ta rzeczka może być wystarczająca. Zobacz. Pierwszy krok to zebranie przedmiotów, których użył. Bedrock. Blok dowodzenia. Trzeba wpisać tutaj ukośnik give małpa p command block, ponieważ nie można go zdobyć w trybie kreatywnym i blok netherite. Oczywiście piasek i kaktus. Zrobił tak, postawił kaktusa, położył bedrock, bedrock się rozbił, rzucił blok dowodzenia, złamał się. Rzucił netherite, złamał się, ponieważ kaktus niszczy każdy przedmiot, który go dotyka. Oczywiście, jeśli wrzucę tego kaktusa do wody, nie wysuszy jej, ponieważ nie jest aż tak ego jak ten z filmu, który oglądaliśmy. Ale oglądasz film Geleeo, więc zamieńmy to w rzeczywistość. Dobrze, mamy blok poleceń. Teraz muszę stworzyć kilka poleceń używając tego bloku. A polecenie, które wstawię, aby kaktus wysuszył wodę, jest tutaj. Chodźmy, spróbuję to zrobić z głowy, a jeśli mi się nie uda, wrzucę to do chat G P T. Wykonaj jako add i typ jako przedmiot. To spowoduje, że polecenie zostanie wykonane na wszystkich przedmiotach, które są upuszczane. Dodam sortowanie jak najbliższy limit równy jednemu, tylko po to, aby działało na jednym przedmiocie. Wygląda na to, że mówię po grecku, ale zaraz zrozumiecie. Gotowe! Polecenie zostało utworzone. Teraz wezmę dźwignię, aktywuję ten blok poleceń i ustawię go w tryb powtarzania. Możecie zobaczyć, że mój czat stał się szaleństwem, prawda? Aby to wyłączyć, wystarczy, że wpiszę tutaj slash gamerule command block output false. Zablokowałem wszystkie komunikaty zwrotne z poleceń. A teraz, jeśli wrzucę kaktusa do wody, może zrobiłem kaktusa potężniejszego niż ten z filmu, prawda? Zapomniałem o jednym szczególe, człowieku. Trzeba było tutaj wstawić powietrze zamiast wody. I teraz tak, będzie pochłaniał tylko wodę. O tak. Kaktus nie pozwala wodzie się do niego zbliżyć. To znaczy, że nie potrzebujesz już gąbki do osuszania oceanów w Minecraft, wystarczy rzucić kaktusa. I chłopie, co to jest? Ale strach, zapomniałem, że miałem włączony mod starej edycji. Wszystkie edycje, które widzieliście do tej pory, były zrobione przez edycję, a nie bezpośrednio z moda. Patrzcie, teraz wszystko wysycha. Zapomnij, a ja przypomniałem sobie, dlaczego to coś nie wysycha bardziej niż jedno miejsce. To dlatego, że ustawiłem limit. Tutaj ustawiłem limit, teraz będzie suszyć wodę jak szalone. Popatrzcie, wrzucam mnóstwo kaktusów tutaj, wszystko będzie się suszyć. Wow, ale jazda, stary. Ale muszę wam wyznać, że nie tylko kaktus to robi, okej? Z komendą, którą zrobiłem, jeśli umieszczę tutaj blok poleceń, jeśli umieszczę dźwignię lub nawet najbardziej bezużyteczną rzecz w Minecraft, jaką jest trujący ziemniak, to również wysuszy wodę tak samo jak kaktus.
Pierwszy film zakończony. Udało się, mam nadzieję, że udało się zrozumieć, co zamierzamy zrobić w tym filmie, a teraz przechodzimy do drugiego, który nazwałem Warden Zone. Nie pamiętam, co to jest. W porządku? Co za szaleństwo. Hej ludzie, to będzie trochę skomplikowane, prawda? Pozwólcie, że wezmę notatnik i zapiszę, co on tutaj robi. Skacze, wpada do lawy i idzie do netheru, wpada do lawy w netherze i wraca do overworldu. Uderza Warden maczugą. Teraz muszę to odtworzyć w Minecraft. Jak mam stworzyć ten system teleportacji? Dowiedzmy się. Pierwszym krokiem jest oczywiście przyjście tutaj i wyłączenie tej dźwigni, ponieważ w przeciwnym razie wszystkie przedmioty będą wysychać wodę, a tego nie chcemy. Teraz muszę znaleźć rzekę lawy, aby móc zacząć robić ten edit Phonk. Znalazłem, spójrz, co za cud, a wokół jest jeszcze mnóstwo małych wilczków. Teraz muszę wziąć tę rzekę lawy i zejść pod nią, spójrz, ponieważ nie da się zejść w górę, a pierwszy krok jest następujący. Muszę oczyścić tę lawę, żeby móc tu zrobić dziurę, spójrz! Tymczasem ten Phonk Edit jest niezły, prawda? Zajęło to trochę czasu, młody. Stary, muszę tutaj coś zmienić, bo jeśli to będzie się działo za każdym razem, gdy użyję jakiegokolwiek przedmiotu, to będzie trochę skomplikowane. Jeśli włączą jeszcze jeden remix, oszaleję. Jeśli włączą jeszcze jeden remix, teraz oszaleję. Teraz, kiedy już to wszystko wypełniłem tutaj bramką... O kurcze! Jak już mówiłem, teraz, kiedy już to wszystko wypełniłem tutaj bramką, muszę tutaj trochę otworzyć, bo muszę zrobić system teleportacji stąd do Netheru i z powrotem. Muszę mniej więcej zanotować, że tutaj muszę spaść, żeby przeżyć. O! No to idziemy, położę tutaj blok. O! Gotowe. To będzie blok, którego użyję, aby spaść i zrobić M L G na Wardenie, przechodząc przez różne wymiary. Zapomniałem, że jestem w trybie przetrwania. Teraz muszę tylko otworzyć tutaj tę dziurę i teraz muszę zrobić system, który wykryje, że jestem blisko i teleportuje mnie do Nether, więc znów wezmę tutaj blok poleceń, ponieważ oczywiście użyję jednego z nich. Podobno postawienie command block jest bardzo farmą aury. Stworzę tutaj komendę, która wykrywa, kiedy jestem w blokach światła i teleportuje mnie do Netheru. Patrz, stworzyłem tutaj komendę, teoretycznie wykryje, kiedy jestem wewnątrz bloku światła, czyli tego bloku tutaj. Blok tutaj to blok światła, a jeśli jestem wewnątrz, wyślę wiadomość na czacie, prawda? Nie, nie działało. To dlatego, że nie jestem w trybie przetrwania. Zadziałało. Zawsze, gdy jestem w trybie przetrwania, wchodzę do niego, on mnie teleportuje. To znaczy, w tym przypadku wysłał wiadomość na czacie, ponieważ jeszcze nie umieściłem komendy teleportacji. No to dalej, teraz muszę to wypełnić. Minecraft uznał, że moje doświadczenie tutaj było bardzo dobre.
W rzeczywistości wystarczy, że umieszczę tutaj blok świetlny na górze. Nie ma znaczenia poziom światła, prawda? Ponieważ tego nie zdefiniowałem. Ważne jest, aby był blok świetlny.
Olha esses raios de luz.
Teraz muszę zapisać to miejsce, aby móc wrócić i edytować tę komendę na komendę teleportacji. Teraz idę do Netheru i muszę zrobić to samo tutaj w Netherze, tylko że muszę wpaść do rzeki lawy, prawda? Więc, moi przyjaciele, zrobię to dokładnie tutaj. O, myślę, że tutaj już jest dobrze, tutaj jest fajnie. Teraz muszę zrobić ten teleport, teleportować się dokładnie tutaj. O, jeśli tutaj spadnę, już przechodzę tutaj. Cudownie, cudownie, przechodzę tutaj świetnie. Więc teraz muszę wrócić do normalnego świata, prawda? I sprawić, by to działało. O, zamienić tę komendę na tę komendę. I już działa, już jestem teleportowany do Netheru. Teraz musisz zostać teleportowany z powrotem z Netheru do normalnego świata. Wezmę więc ten blok poleceń, te bloki światła. Zanim stąd wyjdę, zakryję te bloki lawy, żeby nie były widoczne, prawda? Bo jeśli będą widoczne, to nie będzie zabawnie. Chodzi o to, że humor komiksu polega na przechodzeniu przez lawę i pojawianiu się w innym wymiarze. Jestem nieunikniony. Świetnie, teraz działa pierwsza część tego interesu. Chodźmy rzucić okiem, wspinam się tutaj i zobaczę, czy to naprawdę działa. O, jeśli tutaj spadnę, to spadnę. Dobrze, teoretycznie przejdę przez podłogę. Skończyłem, moi przyjaciele, uporządkowałem wszystko, zmodyfikowałem trochę polecenia, uprościłem je i teraz muszę tylko wziąć maczugę tutaj w trybie kreatywnym i rzucić się tutaj, aby aktywować tryb Sigma Aura Master. Chodźmy, chodźmy, chodźmy! Wszedłem do rzeki lawy, zostałem teleportowany do Netheru. Wszedłem do Netheru, zostałem teleportowany z powrotem do normalnego świata. Jestem na wysokości tysiąca bloków, bo chcę zabić tego Wardena. I wystarczy, że zostanę dokładnie tam, gdzie otrzymuję obrażenia? Dostaję obrażenia, ale zdarza się, zdarza się. Zdarza się, zdarza się. Spróbujmy jeszcze raz, spróbujmy jeszcze raz. Trochę się podpalę, bo to właśnie Minecraft, prawda? Dostałem obrażenia tutaj, dostałem obrażenia tutaj znowu. Szkoda, że nie może przestać się palić, prawda? Wiatr wieje mi w twarz, synu. Ty jesteś szalony! Upadam, upadam! Chodźmy zrobić edyt. Straciłem aurę na początku, ale teraz się uda. A trzecia próba! Jeśli stracę trzy próby, aura resetuje się do zera. Proszę, stary, chodźmy, kolego, chodźmy! Spadam, spadam! Patrz na chłopaków! Patrz na chłopaków z basem, prawda? Przestanie się palić, gdy będzie blisko ziemi. Udało się i aura jest gotowa. Drugi krótki film odtworzony, zakończony. A trzeci, moi przyjaciele, zobaczmy. Nazywa się M L G, ale gąbka. Dobra, podobno piętnaście tysięcy osób poluje na Dream. Zrzucają Dream, Dream łapie wodę, robi M L G i używa gąbki, a wszyscy giną z upadku, ponieważ nikt nie umie robić M L G w tej grze. A żeby stworzyć ten trzeci short, potrzebuję przyjaciela, dlatego go zaprosiłem. Nie wiem, stary, zaraz poszukam kogoś, kto mi tu teraz pomoże. Poczekaj, widziałeś już tamten film, więc w zasadzie będziemy tutaj skakać, będę musiał wziąć wodę i zrobić M L G, a ty spróbujesz wskoczyć na górę i to wszystko.
Okej, chodźmy, chodź, chodźmy.
Pozwól mi tylko coś tutaj zrobić, że jestem... Muszę jeszcze przygotować scenę, wiesz? Gotowe! Mamy tutaj idealne miejsce do zrobienia tej sceny, prawda? Całkowicie naturalny wąwóz.
Hej!
Możesz włączyć tryb kreatywny przed teleportacją, ty głowo wiatru.
To jest dobry punkt, to jest dobry punkt.
Załaduj swój ekwipunek przedmiotami, załóż zbroję, aby być dobrze przygotowanym, dobrze wyglądać.
Ładnie, prawda? Aura bardziej, bardziej gego.
Pozostanę również tutaj, wezmę wiadro jak to z filmu. Zostanie tu na ostatnim miejscu. Jakiś posiłek tutaj, nie wiem co, więc pyk. I dodam jeszcze coś tutaj, patrz. Dodam to tutaj, ponieważ kiedy on tu zginie, katalizatory się rozmnożą. No to idziemy, Jotwi, przewrócisz mnie, dobrze?
Jestem gotowy, jestem gotowy.
Ktoś mnie śledzi! O mój Boże, Jofiu, kurczę! Mój Boże nasz, mój Boże! Aj, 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 aj. Życie! Życie, jestem farofe, faro, farofe, jest dozwolone. Jejfi, dziękuję kolego, ale dźwięk gry nie jest wyciszony.
Wygląda na to, że pojawił się trigger w edycji. Ach, człowieku, robisz edycję na moim ekranie. Co to, człowieku? Zrobię edycję zabijając Geleja, farmując aurę, farmuję aurę.
Trzy wideo z sześciu ukończonych. Następny to wideo od JazzGoat. Niesamowity wyczyn JazzGoat, który prawie nikt nie zna.
Um, olha que Minecraft um ponto dezoito maravilhoso, rapaziada.
Zobaczymy, czy uda mu się zrobić ten M L G.
Bora lá, vai. Eu não posso sair muito de perto de onde eu tava, porque senão eu vou errar o buraco.
Wygląda na to, że on zrobi coś niesamowitego. No kurczę.
Vou errar o buraco. Foi. Vai, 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 vai. Consegui!
O kurczę. To przecież JazzGoat, nie ma na to rady.
três, dois, um. Olha que Minecraft um ponto dezoito maravilhoso, rapaziada.
Nie zrozumiałem tylko, dlaczego on tu zaczął. Aha, to dlatego, że wideo jest przesunięte. Jest przesunięte bardziej na bok, żeby pokazać kamerę internetową i przedmiot. Ale on patrzy bardzo w dół, zobacz.
Bora lá, vai. Eu não posso sair muito de perto de onde eu tava, porque senão eu vou errar o buraco.
To dlatego, że wydaje się, że on idzie w lewo. Ale nie, nie, dokładnie wpada do dziury. Będziemy musieli zrobić M L G od góry Minecrafta do Bedrocku.
Vou errar o buraco.
Jeśli to pomylę, stracę dziesięć tysięcy punktów aury, co? Ile razy JazzGoat musiał to zrobić? Czy zrobił to za pierwszym razem, człowieku? Myślę, że zrobił to za pierwszym razem. Chodźmy tutaj więc. Najpierw muszę wykopać dziurę stąd aż do skały macierzystej. To była dziura pięć na pięć, tak sądzę. Tak, dokładnie. I teraz musimy zejść tym otworem, aż dotrzemy do skały macierzystej. Tutaj, o, gotowe, to skała macierzysta. Wspaniale. Teraz muszę wspiąć się na najwyższy poziom w Minecraft, który jest dość wysoki, prawda? To dużo rzeczy. Nie pamiętam, czy on rzucił łódź. Zobaczmy, set block, postawmy tu blok. Kamień. Nie da się, bo jest poza zasięgiem, więc jest zbyt wysoko, tu jest granica. Musimy skoczyć stąd do tamtego otworu, tylko że chcę zrobić coś trochę innego. Jeśli się nie mylę, spójrzmy na jego film. On już skacze z wiadrem w ręku. Dodam coś od siebie. Włączę tryb przetrwania, rzucę wiadro, porozmawiam trochę z wami, a teraz skoczę i spróbuję złapać to wiadro w powietrzu. Balde jest złapany, moi przyjaciele, bez cięć. Zamraża się. Zdobyłem osiągnięcie jaskinie i klify w Minecraft. Gdzie jest mój montaż, redaktorze? Jak mogę to zrobić razem z edycją gry? Pozwól mi zwiększyć szansę na pojawienie się edycji tutaj, o! Właściwie nie, wystarczy ustawić na sto procent, żeby była edycja, prawda? Będę... <laughs> Spróbuję zrobić ten M L G tam na górze, stary. trzysta dwadzieścia. Tutaj, o, trzeba to zrobić tutaj, cudownie, spadnij tutaj. Teraz ustawiam na przetrwanie. Rzucę wiadro, będę rozmawiać z wami trochę mniej. Właściwie podczas gdy wiadro spada, chcę was poprosić o subskrypcję kanału, abyśmy mogli osiągnąć jedenaście milionów subskrybentów. A teraz spadnę w poszukiwaniu mojego wiadra i wyrzucę te przedmioty również, bo nie zamierzam ich zbierać. Cudownie. Mój Boże! Mój Boże! Widzieliście? E, nie! Stary, wiadro już spadło, człowieku. Jesteś szalony, stary. Widziałem, że wiadro spadło, ale pomyślałem, kurna, to się nie uda, stary, to się nie uda. Zrobię tutaj spowolnienie dziesięć procent, tylko żebyśmy mogli zobaczyć. Ach, wiadro było... Wow, złapałem w ostatniej sekundzie, co za szaleństwo. Kurczę, zasługuję na montaż, stary. Musicie robić więcej montażów, ziom. Zróbcie, zróbcie montaż Phonk z, z, z zagrań Gelejao. I spójrz, jak fajnie nie pada na mnie deszcz, bo jestem, jestem osłonięty aurą. Film numer cztery zakończony. Teraz obejrzymy film numer pięć i sprawdzimy, czy możemy coś z nim zrobić. Numer pięć jest w rzeczywistości podzielony na dwa filmy. Pokażę wam pierwszy tutaj, to jest ta seed tutaj. Patrzcie, kolego. Wygląda na to, że gracz rodzi się na bloku ziemi. I jeśli jesteś w trybie hardcore, to nie da się przeżyć, bo tutaj jest napisane hardcore. Seed śmierci hardcore. Wyobraź sobie narodziny w seedzie, w którym nie masz szans przetrwać na hardcore. Szalone to miejsce startowe, stary. Ale jest problem. To seed dla Minecraft Bedrock i nie ma go tutaj w opisie. Więc muszę zrobić to, co następuje. Muszę wpisać ten numer tutaj. Patrz. No to zaczynamy. Minus osiem, osiem, pięć, pięć, dwa tysiące dwadzieścia siedem, sześć, siedem, trzy, jeden, siedem, dwa, trzy, siedem, sześć, pięć, sześć. Mam nadzieję, że dobrze wpisałem. Tylko otworzę tutaj launcher Minecrafta i spróbuję przetrwać oczywiście w tej mapie, bo chłopaki są zbieraczami zasobów, prawda? Minecraft Bagrock się uruchamia. To jest nazwa żartu, który obcokrajowcy dają Bedrockowi. Myślę, że to bardziej Bedbug niż Bagrock. Stworzymy tu nowy świat, ustawiając nieprawdopodobne nasiono. Tryb gry będzie trudny, hardcore. O wow, nawet jest ogień, patrz. Chłopie, ale super stary. Przyjdziemy tu w trybie zaawansowanym, dodamy nasiono, stworzymy świat i będziemy trzymać kciuki, żebyśmy udało się przetrwać na tym nasionie. Muszę wam wyznać, że niestety przetestowałem już to nasiono wcześniej i wiem, że można przetrwać, stary. Jest takie miejsce, nie pamiętam które, ale mogę tam spaść. Ojej, dlaczego uderzam w górę i łamię blok pod sobą, człowieku? Ojej, jakie to dziwne! W każdym razie chcę spróbować spaść. Myślę, że to albo tam, albo... Myślę, że to tam na dole, patrz! Patrz, człowieku, myślę, że tam, mniej więcej pod ekranem jest woda, do której mogę spróbować spaść. Więc skaczemy tutaj, zobaczymy, czy przeżyjemy, pamiętając, że to hardcore. Gdzie jest woda? Gdzie jest woda? Gdzie jest woda? O nie, aura spadła o dziesięć tysięcy. Jestem w widzu i, i, i patrz, gdzie się rodzimy w tym seedzie, stary. To jest na bloku, pośrodku niczego. Tworzę tu nowy świat, ponieważ chcę to zrobić, stary! Chcę to zrobić, stary! Wierzę w swój potencjał, rozumiesz? No to chodźmy, muszę tam przeskoczyć tam, a tutaj jest trochę wody, przeżyłem. Dobra, idziemy. To nasiono niemożliwe nie jest aż tak niemożliwe, chłopaki. Można nawet spaść tutaj na dół, zacząć tu kopać i można ukończyć grę, a gra zatrzymała się ponownie, nagle, z powodu nieznanego. Ale ukończyliśmy nasiono numer jeden elementu pięć tego wideo. Inna edycja shorts to ta tutaj, stary.
Och, to wygląda jak seed, w którym rodzi się uwięziony w klatce w Pillager Outpost, ale kończy się, hmm, umożliwiając szalony moment, który jest seedem z wieloma rzeczami w pobliżu. Statek z trzema skrzyniami, Pillager Outpost, wioska, świątynia na pustyni, biom dżungli, biom mesa, zrujnowany portal. A teraz, czy to jest prawda? Będziemy musieli skopiować tego seeda tutaj znowu, więc przejdźmy do notatek. Ponownie, w Minecraft Bedrock. W Minecraft Bedrock. Seed jest tutaj. Pójdziemy tutaj, aby go wstawić, stworzyć świat i zobaczyć, czy naprawdę rodzimy się w tamtym miejscu, w małej chatce w Pillager Outpost, czy wideo jest fałszywe. I ich najwyraźniej ta liczba nie jest ujemna, ponieważ ta inna liczba, która była ujemna, miała dwa minusy, a ta tutaj miała tylko jeden minus, więc myślę, że to normalna liczba i... Dokładnie, stary. Koleś, to fałszywe, że urodziłeś się w tej klatce w Pillager Outpost, prawda? Każdy, kto się tu rodzi, to Iron Golem, ale jest Pillager Outpost, to prawda. Jest świątynia na pustyni, jest statek. Zobaczmy, co jest na statku, stary. Łupy na statku, mapy skarbów, już, już zapewnione, prawda? Już coś naprawdę dobrego zapewniłeś sobie z łupem z łodzi. Zobaczmy łup tutaj z posterunku pillagerów. Też świetny. I łup ze świątyni na pustyni, stary. Rzućmy okiem tutaj. Złoto, mnóstwo złota, piasek, żelazo i parę innych rzeczy. Tak, to dobry łup, to dobra mapa, stary. Zaczynasz już całkiem bogaty, jeśli zaczynasz w tym świecie. Ale nie ma nic, co by nam pomogło przetrwać. Żadnego niesamowitego zagrania, prawda? Więc możemy uznać ten numer pięć za zakończony, ale tylko po to, żeby nie wyjść z niczym. Zróbmy coś tutaj. Tylko po to, żeby mieć jakiś moment do edycji, zróbmy M L G. Kto wie, czy nie jest trudniej zrobić M L G w Bedrock. Ale wybierz mnie jako niekreatywnego, więc mnie to nie obchodzi. Bo myszka była poza ekranem, ponieważ gra była całkowicie zbagowana. Kto wpadł na ten pomysł, żeby myszka wychodziła poza ekran? M L G w trybie kreatywnym zakończone sukcesem. Bez edycji, bo było w trybie kreatywnym. Edytor. A ostatnia edycja, numer sześć tego wideo, najbardziej szalona, najbardziej auratyczna ze wszystkich. Epickie skoki parkour, szalone skoki z niesamowitymi umiejętnościami. Spójrzmy więc na to. Cóż, jakość jest trochę wątpliwa, muzyka jest trochę wątpliwa, rozgrywka jest trochę wątpliwa. Myślę, że nie muszę nic więcej mówić, prawda? Myślę, że jeśli wypuszczę edycję tutaj, będzie lepsza niż cokolwiek innego, więc dzięki za obejrzenie do tej pory. Wróć jutro, aby obejrzeć jutrzejszy film i jeszcze więcej edycji Phonk.
O Geleia sabe que você é muito legal. Na moral, você assistiu até o final. Uau!